Spójrzmy, jak możemy przeglądać i analizować naszą geometrię poziomą. W OpenRoads Designer znajdziemy takie narzędzie jak OpenRoads Model Explorer, eksplorator w polskiej wersji językowej. Aby otworzyć to narzędzie, musimy przejść do zakładki Podstawowe, Eksplorator. Widzimy tutaj kilka belek. Przejdźmy do Model OpenRoads. Tutaj nasz plik geometria D G N podzielony jest na kilka różnych kategorii. W tym pliku D G N stworzyliśmy już jakąś geometrię. Jeśli rozwiniemy pole geometrię, zobaczymy naszą oś, która została utworzona jako element złożony z nazwą London Road. Po najechaniu na tę nazwę nasza geometria pozioma się podświetli. Możemy rozwinąć ten element, aby zobaczyć, z jakich części składa się nasza oś, czyli nasz element złożony. Możemy również kliknąć prawym przyciskiem myszy na naszą oś w eksploratorze. Uzyskamy dostęp do dodatkowych narzędzi, które są związane z geometrią poziomą. OpenRoads Designer daje nam opcję stworzenia raportu geometrii poziomej. Taki raport możemy wywołać na przykład z poziomu eksploratora po kliknięciu prawym przyciskiem myszy na naszą oś oraz raport geometrii poziomej, ale również ten sam raport można otworzyć w zakładce Podstawowe, Analiza modelu i raportowanie, Raporty, raport geometrii poziomej. Otworzy nam się kolejne okno, przeglądarka raportów Bentley Civil. Jeżeli chcemy zmienić opcję formatowania, należy przejść do narzędzia oraz opcję formatu. Możemy tutaj zmienić na przykład precyzję. Zmieńmy, zmieńmy precyzję kątów na zero oraz inny format, czy pochylenie na dwa miejsca po przecinku. Zmieńmy również precyzję i format pikietażu. Jak widzimy, zmiany te zostały wprowadzone. Taki raport możemy zapisać na przykład jako plik doc. Jeśli przyglądniemy się również innym raportom po lewej stronie, zauważymy, że znajduje się tutaj kilka raportów z rozszerzeniem X S L, znane jako style arkuszów. Określa to sposób, w jaki te raporty są wyświetlane. Możemy na przykład otworzyć Horizontal Alignment Check Integrity lub Horizontal Alignment Table.